Tutaj Dominix283, a dzisiaj otwierałem prezent w grze Fortnite. I dokładnie tutaj musimy wejść do festiwalu zimy. O, to wam pokażę, widzowie. Schronisko festiwalu zimy. O, gdzieś schronisko i musimy tutaj kliknąć. I witaj, dobra. Musimy otworzyć jakiś prezent, na przykład z tej strony. O, dobra. Który by tu wziąć? Płytę? Może nie płytę. Ten? Weźmy ten. To jest do otwarcia akurat płyta. I co to będzie? Ścieżka dźwiękowa do otwarcia. Coś jeszcze możemy wziąć? Już nie. A tutaj się jedziemy w kominek. Weźmiemy na niego idealnie. Weźmy na niego idealnie wręcz. Okej. Pamiętajcie, nowe filmy do końca grudnia i filmy też będą dodatkowo 1 stycznia. Więc widzowie, ja już z wami się żegnam i kto koniec filmu. Pa.